Wszystkie wymienione klipy znajdziesz w telewizji Mixtape, dostępnej w najlepszych sieciach kablowych w kraju. Witajcie, rapowi poszukiwacze. Mixtape'owy radar wciąż jest nastawiony na szukanie premier i zapewniamy Was, że ciągle ma co robić. Ten tydzień zaczniemy od spektakularnego powrotu. Już wszyscy myśleliśmy, że odkleiło go w stronę alternatywy, na tyle, że pachniało rozwodem z rapem, ale jest zupełnie inaczej. Uznany wielokrotnie za najbardziej niedocenionego rapera, zamierza udowodnić, że jednak ma jeszcze dużo do powiedzenia. BISZ zapowiadał, że jego nowy projekt będzie powrotem do typowego rapu i jest to rap, ale ostatnie, co można powiedzieć, to że jest typowy. Dokładnie w 10. rocznicę pojawienia się singla Polok, BISZ odpalił numer promujący jego najnowsze wydawnictwo Dekada Wilka. Nazywa się Supermatyzm i dużo w nim super rzeczy. Po pierwsze, BISZ jest w formie, po drugie, klip jest kozak, po trzecie, nie wiem jak wy, ale my za Biszem tęskniliśmy. Jako drugiemu postanowiliśmy przyjrzeć się King Kongowi. Był Albinos, był Mowgli, a teraz w tej dziczy urósł i jest King Kong. Tak, tak, chodzi oczywiście o trzecie wydawnictwo KABE. Choć premiera planowana jest na połowę czerwca, to już ruszył preorder i oczywiście pojawił się singiel promujący album. Zresztą nazywa się jak cała płyta. Zawodnik z Quality dorasta i na najnowszym albumie podzieli się podobno z nami dojrzałymi przemyśleniami o świecie. Singiel jest mocno osiedlowy, a w klipie KABE ma sztos maskę i jest mocno wojskowy. Czy KABE podtrzyma swoją formę? Tego dowiemy się dopiero przed wakacjami. Póki co sprawdzajcie singiel King Kong. I na koniec akcent kobiecy, czyli premiera Mama City. Sama Mamacita kojarzyła nam się zawsze z kawałkiem Wdowy. Tym razem mamą została Oliwka Brazil. Oliwka łupnęła mocno sceną, wjeżdżając na nią bez pytania. Teraz pojawia się z kolejnym singlem. Ten można określić jako mniej wyuzdany, ale bardziej melodyjny. I co ciekawe, wywołuje tyle samo kontrowersji, co wyświetleń. Zatem chyba wszyscy się zgadzamy. Królowa Brazylii, Mamacita, w nowym numerze wciąż jest pieprzna, ale również słodko śpiewa. Tematyka, jak się domyślacie, jest ta sama. To kolejny singiel Oliwki, a o dalszych planach na razie ciii. Jedno jest pewne, wciąż ludzie będą ją hejtować. Dobrze, że ona sama ma to głęboko w poważaniu. W skrócie, buja, sami sprawdźcie. Wszystkie wymienione klipy znajdziesz w telewizji Mixtape, dostępnej w najlepszych sieciach kablowych w kraju.